Bounce. Come on, bounce. Bounce, come on, bounce. Bounce, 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 come on, bounce, bounce.
Jedziemy po zioło.
Jedziemy po zioło N I K C mobilem. O, już na miejscu będziemy za chwilę, ale dealer ucieka. Gonimy za debilem, ten ziomek po prostu wie, co jest grane. Jak go dorwiemy, będzie miał przejebany, jednym słowem. Zabierzemy mu to fanę, ne pędzi jak Hołowczyc, prawie sto czterdzieści. Wąskimi uliczkami ludziom w głowach się nie mieści. Za czym oni tak pędzą, za czym oni tak gnają. Ktoś wydziera japę, że
Jest kojarzony z dealera karierą, ani tyci tyci. Zupełnie nic, tyś zero, teraz mniej niż zero. Możesz się okazać, do okna drzwi auta puka pan pieprzony władza. I nikt